Szanowne panie, szanowni panowie, spotykamy się, aby kontynuować sztafetę czytania dzieł Żeromskiego, ale także, żeby wspólnie pobyć, żeby nawiązać do tych czasów, kiedy ludzie w Kielcach i w okolicach Kielc spotykali się nie tylko w maju.
Potem udaję się do ogrodu i przeszedłszy raz, wracam znowu do kościoła, aby zobaczyć L. Widziałem ją.
I oto po długim czasie te powieki zwolna się zsunęły.
Te duże, lazurowe źrenice, co udzielały nawet białkom nikłej półbarwy błękitu, wcieliły się w jego duszę.
Ach, to ta Birutka! I nagle przypomniał sobie, co mu o niej mówiono.
Płyną strumyk przez zielony las, skończył się już dla mnie kawalerski czas. Czasem tylko, czasem proszę was, kiedy żonka mnie nie słyszy, śpiewam sobie jak najciszej. Cicha woda brzegi rwie. W jaki sposób, kto to wie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, jak się ustrzec cichej wody. Cicha woda brzegi rwie. W jaki sposób, któż to wie, ma rację, że tak powie to przysłowie. Cicha woda brzegi rwie.